Halo, halo.
Na samochód. Nie. Gdzie idziesz? Idziemy tu, w tą stronę. Zakręcamy. <laughs> Tu, szybko.
No taki.
I mama nas goni.
Ona się odwraca.
Do mamy.
Halo.
O.
Do mamy, do mamy.
No, biegnij do mamy. Idzie, idzie. Idzie, idzie. <laughs> Szybko, do góry.
Bardzo ładny film przedstawiający wasze tyły.
Teraz przód. Tu, idziemy do mamy. Chodź, pokażemy, jak gramy w piłkę. Tu jest piłka. Szybko chodź do piły. Kopnij. Kopnij. Kopnij piłę. No tak.
Yeah.
Tak niechcący ją kopnęłaś. Ale na dasze nie. Tu chodź, szybko, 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 szybko. Zrób mamie papa.
Pa, pa. <laughs>